Cześć wszystkim. Zastanawialiście się kiedyś, czy pasjonat historii wojskowości może w Polsce legalnie wejść w posiadanie prawdziwej broni palnej bez pozwolenia? W dzisiejszym materiale prześledzimy tę fascynującą prawną ścieżkę. To coś dla wszystkich, których kręcą militaria i kolekcjonerstwo. No właśnie, legalna broń bez pozwolenia? Czy coś takiego w ogóle jest możliwe? Może to brzmi, no, trochę niewiarygodnie, ale odpowiedź brzmi tak. Polskie prawo faktycznie na to pozwala, a my zaraz, krok po kroku, rozłożymy na czynniki pierwsze, jak to dokładnie działa. Dobrze, to co nas dzisiaj czeka? Szybki rzut oka na plan. Najpierw ustalimy, czym w ogóle jest taka broń. Potem wejdziemy w szczegóły, jak wygląda ten nieodwracalny proces jej przerabiania. Dalej na tapecie mamy rejestrację. I na sam koniec mega ważna sprawa – posiadanie i odpowiedzialność, jaka się z tym wiąże. No to co, jedziemy z tematem? Dobra, wchodzimy w pierwszą część. Zacznijmy od absolutnych podstaw. Musimy sobie jasno powiedzieć, o czym my tu w ogóle rozmawiamy. Co to jest ta broń pozbawiona cech użytkowych? Kluczowe jest to, że mówimy o autentycznej, prawdziwej broni palnej. To nie jest jakaś replika. Ale, i to jest ale przez duże A, została ona tak przerobiona, że absolutnie nie da się z niej strzelić. I to w sposób trwały, nieodwracalny. W gruncie rzeczy z broni palnej staje się, no cóż, fascynującym kawałkiem historii. I właśnie po to ten przepis istnieje. Daje on, no wiecie, entuzjastom historii militariów szansę na posiadanie autentycznego egzemplarza broni bez całej tej skomplikowanej i, umówmy się, trudnej drogi do zdobycia pozwolenia na broń palną. Okej, teraz robi się technicznie. Wchodzimy w samo sedno sprawy, zarówno od strony prawnej, jak i mechanicznej. Jak to się właściwie dzieje, że broń przestaje być bronią i staje się legalnym eksponatem? No dobra, ale jak to się robi? Co dokładnie trzeba z tą bronią zrobić, żeby, no wiecie, trwale ją wyłączyć? Jakie to są konkretne modyfikacje?
To nie jest tak, że wystarczy zrobić jedną rzecz. O nie, to cała lista precyzyjnych technicznych modyfikacji. Zobaczmy. Przewierca się lufę. Zaspawuje komorę nabojową na amen. Usuwa albo niszczy iglicę. Blokuje się mechanizm spustowy. Frezuje szkielet. Każdy z tych kroków to osobna, nieodwracalna ingerencja. To poważna rusznikarska robota.
I teraz najważniejsze, zapomnijcie o robieniu tego na własną rękę w garażu. Absolutnie nie. Prawo jest tutaj mega rygorystyczne. Mogą to robić tylko i wyłącznie wyspecjalizowane firmy, które mają państwową koncesję. Po wszystkim wystawiają oficjalny papier, certyfikat, który jest dowodem, że wszystko odbyło się legalnie.
Powtórzmy to jeszcze raz, żeby dobrze wybrzmiało. Tego nie wolno robić samodzielnie. To zdanie to absolutna podstawa. Każda próba zrobienia tego chałupniczo to nie tylko prosta droga do złamania prawa, ale też igranie z ogniem. To po prostu bardzo niebezpieczne.
No dobrze, załóżmy, że mamy już taki egzemplarz, profesjonalnie zdezaktywowany z certyfikatem. I co teraz? No, teraz czeka nas trochę biurokracji. Zobaczmy, jak wygląda droga do tego, żeby w stu procentach legalnie go posiadać.
Pięć. Tylko pięć dni. To jest liczba, którą trzeba sobie wryć w pamięć. Od momentu zakupu jest dokładnie pięć dni na załatwienie sprawy, ani dnia dłużej. Ten termin jest absolutnie nie do ruszenia.
A jak wygląda sam proces? W sumie jest całkiem prosty. Można go zamknąć w trzech krokach. Krok pierwszy, oczywiście zakup i wzięcie dowodu zakupu. Krok drugi, zebranie wszystkich potrzebnych papierów. I krok trzeci, wycieczka do lokalnego Wydziału Postępowań Administracyjnych Policji, czyli do W P A. A jakie to dokładnie dokumenty? Spójrzmy na tę krótką listę. Wystarczą tak naprawdę trzy rzeczy. Dowód osobisty, żeby potwierdzić tożsamość, ten superważny certyfikat deaktywacji i dowód zakupu, faktura albo umowa. Mając ten komplet, sprawa w urzędzie powinna pójść gładko.
I co jest finałem całej tej operacji? Karta rejestracyjna broni. To jest właśnie ten oficjalny państwowy dokument, który potwierdza, że jest się legalnym posiadaczem tego konkretnego egzemplarza. Od tej chwili wszystko jest już w stu procentach legitne.
Dobra, teoria za nami. Przejdźmy teraz do tego, jak to wygląda w praktyce. Co to tak naprawdę znaczy mieć w domu taki przedmiot? Jakie się ma prawa, ale też jakie obowiązki?
I tu pojawia się pytanie, które chyba każdemu przychodzi do głowy. No dobra, to czy można z tym wyjść na ulicę, pokazać publicznie? Cóż, odpowiedź jest skomplikowana.
I tu mamy idealne podsumowanie problemu. Bo z jednej strony suche przepisy wprost tego nie zabraniają. Nie ma paragrafu, który mówi nie wolno. Ale z drugiej strony jest, no cóż, życie. Dla przeciętnego człowieka na ulicy taki przedmiot wygląda jak najprawdziwsza, naładowana broń. A to może wywołać panikę i całą masę bardzo poważnych problemów.
Dlatego kluczem do wszystkiego jest tutaj odpowiedzialność. I zdrowy rozsądek. Zawsze warto sprawdzić jakieś lokalne regulaminy, na przykład przewoźnika. Ale zasada numer jeden jest prosta. Dyskrecja. Taki przedmiot transportuje się w futerale, w torbie, w plecaku. Po prostu tak, żeby nikogo niepotrzebnie nie alarmować.
Podsumujmy więc. Posiadanie broni pozbawionej cech użytkowych to naprawdę fajny, legalny sposób na obcowanie z historią, na dotknięcie jej kawałka. Ale to hobby, które wymaga dużej dozy odpowiedzialności i myślenia. To nie jest zabawka, to przedmiot, który od swojego właściciela wymaga rozwagi.
I na koniec zostawmy takie pytanie do przemyślenia. Czy taki przedmiot to tylko prywatny fragment historii, który można podziwiać w domu, czy może jednak, w równym stopniu, jest to symbol pewnej publicznej odpowiedzialności? To jest coś, nad czym każdy, kto rozważa takie hobby, powinien się głęboko zastanowić.